Budzisz się nagle, nic nie pamiętasz i pierwsze co słyszysz to to, że jesteś ostatnią nadzieją ludzkości na uratowanie przed obcymi. Nie ma czasu na pytania, czym właściwie jest ludzkość, tylko uruchamiasz piłę mechaniczną, która tak właściwie swoją ręką, i zaczynasz proces obrony bazy, gdzie ciebie zbudowano. Tak rozpoczyna się fabuła w grze Chenso Club. Główną bohaterką, przynajmniej pierwszą, jest Blue, a z czasem będą do niej dołączać kolejne główne bohaterki. Naszym celem będzie właśnie powstrzymanie kosmitów i jednocześnie zdobycie jak największej sławy, symbolizowanej za pomocą lajków, bo przecież mamy czasy, jakie mamy. Gra będzie toczyć się na przestrzeni kolejnych poziomów i w międzyczasie poznamy historię nie tylko Blue, ale i innych bohaterek oraz poznamy kolejne karty tej szalonej historii. Z punktu widzenia fabuły mamy do czynienia z bardzo luźną i przyjemną opowiastką pełną setek gagów nawiązujących do popkultury. Spotkamy więc wiedźmę latającą na miotle, złe alter ego Blue oraz wiele pytań o tym, czym naprawdę jest dziewczyna z piłą mechaniczną, czy też uciekniemy przed mamutem w górach. Wszystko to łączy się w barwną opowiastkę bez większego sensu, ale za to dającą masę frajdy. Pierwszy plus dla Chenso Club. Sama rozgrywka to dwuwymiarowy roguelite, utrzymany w pixelartowej koncepcji. Całe szczęście jednak ten roguelite jest trochę inny od tego, co w formie taśmowej jest wydawane w ostatnich latach. Będziemy mogli dowolnie wracać do wcześniej ukończonych poziomów, a jedynie poziom będzie coraz wyższy z każdym kolejnym etapem gry. W ten oto sposób każdą grę zaczynamy od wyboru bohaterki i mapy, od której zaczynamy, a potem jedziemy z koksem i z każdą ukończoną mapą będzie coraz trudniej. Mapy są generowane losowo i na nich znajdziemy dziesiątki wrogów oraz regularnie jakieś wzmocnienia lub pułapki, a na końcu oczywiście wszystko się zakończy walką z bossem. Nigdy nie wiemy, co będzie na kolejnych etapach gry, a jeżeli zginiemy, to zaczynamy całość od samego początku. Dosłownie mamy napis Game Over i wyrzuca nas do menu, gdzie możemy zacząć ponownie, ale mając odblokowane wcześniej postacie oraz mapy. No i pula wzmocnień poszerza się regularnie w trakcie gry, ale zawsze zaczynamy tak samo, od zera. Muszę przyznać, że bardzo mi się spodobało takie podejście i cieszyłem się, że mogłem zaczynać od różnych miejsc bez potrzeby przechodzenia od początku danych etapów. Dlaczego mówię jednak roguelite, nie roguelike? No bo pomimo tego, że zaczynamy od zera, to zawsze mamy nowe postacie oraz nowe wzmocnienia, właściwie możliwość zdobycia nowych wzmocnień, bo nie zaczynamy z żadnymi z nich, ale po prostu one się pojawiają w trakcie rozgrywki, tak? Czyli każda gra będzie, no może nie tyle łatwiejsza, co będziemy mogli podejść do niej w inny sposób, bo każda postać gra inaczej, ale o tym za chwilę.
Tak czy inaczej, chciałbym, że takie podejście stało się trendem w grach typu roguelite. Walka w Chenso Club nawiązuje do starych gier z automatów czy też konsol z poprzedniego tysiąclecia. Brzmi strasznie, no nie? Skakanie oraz proste kombosy to to, co będziemy robić regularnie i to właściwie automatycznie. Niestety pomimo tego, że każda z postaci ma totalnie inne kombosy oraz kombinacje, to w grze zabrakło jakiejkolwiek ściągi, którą możemy przestudiować przed rozgrywką nową postacią. Musimy więc w boju uczyć się nowych kombinacji, metodą prób i błędów. Mamy ogólnie tak naprawdę atak zwykły oraz specjalny, który łączymy w różne kombinacje w zależności od tego, gdzie patrzymy. Karmin, jak użyjemy ciosu specjalnego na ziemi, to zrobi falę uderzeniową w jedną stronę. A jeżeli damy do tego strzałkę w dół, to fala uderzeniowa pójdzie w dwie strony, ale będzie zauważalnie słabsza. Jak już mówiłem, postaci jest parę i każda ma trochę inne kombinacje o różnej sile. A do tego będziemy zwiększać swoje podstawowe statystyki, jak obrona czy atak, znajdując odpowiednie wzmocnienia w trakcie gry. I teraz brakuje nam miejsca z podsumowaniem jakiegoś menu, wiecie, wciskamy menu i otwieramy taki panel podsumowania naszej bohaterki, gdzie sprawdzimy aktywne bonusy na postaci oraz listę kombosów. Zwłaszcza zirytowało mnie to przy Plum, która latała na miotle i miała atak specjalny odświeżany bezpośrednio w walce. Kiedy inne postacie mają łatwy do niego dostęp i możemy dosłownie spamować atakami specjalnymi. Chenso Club ma jeszcze jedną cechę, która okazuje się bardzo ładnie pasuje do tej rozgrywki. Jest to hazard. I to w dużo większym stopniu niż w innych grach tego typu. Pamiętajcie, że tutaj gra zawsze zaczyna się od zera, więc ryzyko nie jest wskazane. Z drugiej jednak strony sama gra będzie nas regularnie zachęcać, ponieważ będziemy trafiać na sklepy, gdzie ulepszenia kupujemy oczywiście za punkty życia, bo myślę o zbieraniu pieniążków podczas inwazji obcych. I co prawda odnawiamy punkty życia w walce, ale te kulki z cennym żyćkiem szybko znikają i nie zawsze będziemy w stanie zebrać je na czas. Do tego pojawią się postaci przewidujące przyszłość i te zmienią najbliższe parę poziomów, najczęściej zwiększając poziom trudności i w zamian dadzą nam nagrodę. Parę razy już się tak nadziałem, bo nagle wróg zadający 3 punkty obrażeń zadawał ich 6, a punktów życia mamy jedynie 20, póki przynajmniej nie ulepszymy naszej puli. I idąc dalej, im wyższy poziom trudności, który rośnie z każdym ukończonym etapem, tym więcej obrażeń zadają wrogowie i ryzyko związane z kupowaniem ulepszeń jest coraz większe, ale nagroda smakuje coraz lepiej. Chenso Club bardzo skąpo rozdaje wszelkiej maści ulepszenia i wzmocnienia. Dlatego gra będzie nas popychała do ryzykowania, ale przegrana to zawsze rozgrywka od nowa. I szczerze mówiąc, to jest dobre, bo nic tutaj nie jest podane na tacy, a wszystko co zdobywamy jest okupowane ryzykiem. Bardzo rzadko się zdarza tak, że trafimy na ulepszenie, które tak sobie po prostu leży. Właściwie chyba nie przypominam sobie takiej sytuacji.
Pomimo tego, że dla Chenso Club brakuje głębi oraz przywiązania do naszej rozgrywki, bo ciągle zaczynamy od nowa, to gra jest bardzo wciągająca oraz przyjemna. Luźna otoczka robienia klubów waifu dla napalonych fanów, którzy milionami będą serduszkować ich wyczyny, ale zamiast pokazywać dupę na plaży, to zrobią coś bardziej pożytecznego, jak na przykład wypędzanie obcych z ziemi. Chenso Club to hardkorowa rozgrywka dla zapaleńców i fanów trudnych gier. Dla youtuberów czy też streamerów kochających nagrywanie challenge'y. Jeżeli jesteś taką osobą, to Chenso Club jest grą dla ciebie. Właściwie pod względem sztuki tworzenia gier mamy do czynienia z produktem bardzo dobrym, tylko musicie się zastanowić, czy tego typu rozgrywka hazardowa na wysokim poziomie trudności, bo naprawdę poziom szybko rośnie, przypadnie wam do gustu. Mi osobiście, szczerze mówiąc, bardzo przypadła. I gra bawi mnie bardziej niż większość współczesnych roguelite. Jedynie chaos, który z czasem nawarstwia się na ekranie, może popsuć trochę zabawę. W pewnym momencie wrogów jest naprawdę dużo, a ci biją nas zawsze, ale to zawsze mocno. I atakują też szybko. Ciężko widzieć wszystko, zwłaszcza jak wszystko na siebie nachodzi, nawarstwia się. Tutaj niestety jest niewielka wada Chenso Club, ale z czasem można się wyrobić i zacząć jakoś to wszystko widzieć, tak? Tak czy inaczej, dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że recenzja wam się podobała. Dajcie znać, czy zagracie w Chenso Club, czy też może nie, co wam się podobało w tej grze, albo się nie podobało. I jeszcze raz dziękuję, że oglądaliście, subskrybujcie, łapki w górę, komentarz, jeżeli macie jakieś pytania, czy wam chcecie porozmawiać, właśnie chcecie porozmawiać o grze i co, słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!